50 tysięcy osób może stracić pracę w Poczcie Polskiej, jeśli przestanie ona być operatorem wyznaczonym. Przejęcie rynku przez firmy prywatne stanowi również według polityków opozycji poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa przesyłek i przepływu informacji. Poczta Polska ma czterowiekową tradycję, zatrudnia około 50 tysięcy pracowników. W ostatnich latach spółka straciła monopol i musi walczyć o swoje miejsce na rynku pocztowym. Walka jest jednak nierówna.
My jako firma odprowadzamy ogromne składki zdrowotne do Urzędu Skarbowego, czego nie czyni nasza konkurencja.
Ostatnio Poczta Polska przegrała przetarg na obsługę przesyłek sądowych oraz korespondencji z KRUS-u. Jeśli będzie tak dalej, pracę może stracić tysiące osób.
Przypomnę, że na przestrzeni ostatnich 3 lat z Poczty Polskiej odeszło na zasadzie redukcji zatrudnienia około 12 tysięcy pracowników, a plan na rok 2015 to jest około kolejnych 6 tysięcy pracowników.
Głównym udziałowcem Poczty Polskiej jest Skarb Państwa. Rząd zdaje się jednak nie interesować nie tylko losem pracowników poczty, ale także bezpieczeństwem wewnętrznym Polski.
Dzisiaj Poczta Polska to jest także bezpieczeństwo przesyłek, ale to jest także bardzo poważna sprawa bezpieczeństwa informacji.
Jeśli Poczta Polska przestanie być operatorem wyznaczonym, spółka straci rynek wart 3 miliardy złotych.
Czy rzeczywiście liberalizacja rynku pocztowego w Polsce musi tak głęboko pójść, skoro inne państwa Unii Europejskiej zadbały o to, żeby operatorzy narodowi mogli funkcjonować na tym rynku przez kolejnych kilkanaście lat?
Minister administracji i cyfryzacji Andrzej Halicki ucieka od odpowiedzialności i podkreśla, że przetarg na operatora wyznaczonego ogłasza niezależny Urząd Komunikacji Elektronicznej.
Myślę, że regulator nie może abstrahować i to będzie uwzględniał konkurs, bo to widać w kryteriach, które są elementem tego postępowania, także kwestii doświadczenia, bezpieczeństwa, wszystkiego, co dotyczy także stanu rynku pocztowego, ilości placówek, zdolności do przeprowadzania operacji, które mogą mieć znaczenie także w warunkach ekstremalnych. Myślę o operatorze wyznaczonym i sytuacjach kryzysowych.
Jeśli operatorem wyznaczonym zostanie podmiot prywatny nastawiony przede wszystkim na zyski, to w wielu miejscowościach w Polsce mogą zniknąć placówki pocztowe, a listy będą docierać tylko wtedy, gdy będzie to opłacalne.